Epidemia wywiadów mówię, ale wytrzymujesz to, bo jednak chyba nawet czasami te wywiady cięższe niż walka.
Trzeci pod rząd, zawsze odmawiałem, pora nadrobić.
Słuchaj, e, mówiono o tym pojedynku, że będzie jednym z najbardziej sportowych pojedynków pod względem umiejętności, doświadczenia, a też e, tego, że nie było tego całego, e, tej całej złej krwi, tylko generalnie dość e, z dużym szacunkiem. Ludzie z ciekawością czekali na ten pojedynek. Gdybyś mógł go chociaż pokrótce skomentować.
Jak mówisz, ludzie oczekiwali sportowych umiejętności ze strony ISAMU, bardziej mi się wydaje, bo jednak ja miałem okres przygotowawczy trzymiesięczny, jest to bardzo mało. Skupiałem się głównie na parterze, ale mówię, no trzy miesiące to bardzo mało.
Ale generalnie patrząc na to, to ciśnienie było na nim, bo gdyby on nie wygrał, no to by powiedzieli, że jednak te wcześniejsze jego występy gdzieś, gdzieś po prostu by umknęły, tak? To ty byłeś, można powiedzieć, dużym underdogiem.
Mhm. Dużym underdogiem, kurs na, można mówić, pięć zero chyba, L V B.
Tak, tak, dość, dość, dość wysoki.
Yy, powiem szczerze, boli bardzo. Ojej, chyba przestawiona. Naprawdę.
E, jak wszedł ci za plecy, już wiedziałeś, że będzie koniec?
Szczena.
Nie było szansy tam, żeby wyjść?
Musiałbym obejrzeć walkę, bo nie pamiętam etapów poszczególnych, naprawdę. Nie chcę kłamać, wiesz.
Nie, nie, jasne, słuchaj, długa przerwa pomiędzy twoją pierwszą walką, występem w ogóle, można tak powiedzieć, na gali Fame M M A, teraz długa przerwa i myślę, że takie długie przerwy jednak dają to, że e, troszkę gorzej się wychodzi, z dużym dyskomfortem, bo jednak to doświadczenie częstych walk powoduje, że łatwiej jest to znieść wszystko, bo tak jak mówisz, nie pamiętasz wielu rzeczy.
I no jak się jest ciągle w takim ferworze, że tu trenuję, tu się biję, z gali na galę, cały czas jedynka, dwójka, piątka, bierzesz udziały na bieżąco, jest to wiele łatwiej. Na pewno. Ja miałem za dużą przerwę, sam, no, za duża przerwa.
Tak, to się zgodzę, natomiast tak, co teraz i jak będziesz teraz do kolejnej gali się przygotowywał, będziesz nadrabiał jakieś rzeczy pod kątem rywala, czy bardziej pod kątem tego, żeby trenować i, i po prostu tak jak powiedziałeś, że jesteś leniem, <laughs> ale może akurat to cię zmotywuje.
Muszę doszlifować charakter. Powiem szczerze, przed walką planowałem wizytę u psychologa sportowego. Takowa wizyta nie udała mi się, bo gość nie odebrał telefonu. I, i mogłem teoretycznie zadzwonić do innego psychologa, ale robiliśmy to tydzień przed walką.
I miałeś czyste sumienie.
No i za krótko.
Za krótko. Powiedz, jak w ogóle, jaka atmosfera, jaki był plan na walkę, w ogóle miałeś jakiś plan na walkę, czy po prostu wyjść i dać z siebie wszystko?
Dać z siebie wszystko, trzymać na dystans, nie dać się obalić, robić sprawl, kiedy przeciwnik by po tą nogę się pchał. Eee...
No i klinczować w parterze, żeby sędzia podniósł walkę do góry.
On jest dobrym zapaśnikiem i chyba skupiałeś się na, tych, na tej obronie obaleń, ale nie do końca się to udało.
No, no, no nie udało się, nie? Muszę obejrzeć walkę, naprawdę, no nie wiem.
<laughs> Szok, szok taki jest, że ta, ten szum informacyjny, to wszystko, co się dzieje tutaj, dociera do, do ciebie, czy nie docierało w trakcie walki i teraz?
No tak jak widzisz, jestem gdzieś tam nieobecny, odcina mnie od kontaktu z ludźmi, ktoś coś do mnie mówi, ja, nie, ja w ogóle o... Ojej, nie wiem.
Ale też to wszystko gdzieś przeanalizujesz, wrócisz do domu na spokojnie, klatka po klatce i będzie dobrze.
Tak, tak, no muszę, tak, obejrzę walkę i wy, jakieś wnioski wyciągnę.
To co? No i zobaczymy, no czekam na, na kolejny występ. Fajnie się zapowiadała ta walka. Myślę, że ludzie są zadowoleni, że naprawdę to był sportowy pojedynek, tak? Tak można powiedzieć. Duży szacunek, wygrał lepszy w tym wypadku. No a co? Tobie, tobie pozostaje powrót na salę.
Jasne, jasne, trzeba za, zapieprzać.
I dodzwoń się do tego psychologa.
Dziękuję, do widzenia, na razie.